Patologia, patologia ciąży.
Karolina, dawaj z partytury!
Czekaj.
Już tego nie ukryjesz.
Tak.
No nie, no.
Już wystarczy, że w ręku masz coś, wiadomo, że wypite.
Ja lubię pomacać najpierw.
Normalnie patologia.
Nie, co tu jest?
Jedziesz?
Na ostatniej trasie tego nie było.
Porsche, bardzo dobra whisky. Canadian Mist, robiona w Stanach.
Canadian Mist, robiona w Stanach.
Wyobraź sobie, jest jeszcze lepsza niż w Kanadzie.
Tak jest, ważne, że ciora.
Słyszysz? Nie, tutaj jest zajebista.
Jak mówi żona naszego gwiazdora, najważniejsze, żeby ściorała.
No. No. Zdrowie całej ekipy, całego zespołu Połomskiego, yy, Michał, żeby się lepiej czuł i pozdrawiam żonę.
Tak jest. Tak. I teraz chciałbym e, pozdrowić swoją żonę, którą kocham najbardziej na świecie, i powiedzieć, że właśnie zakończyliśmy przedostatni koncert i piję jej zdrowie, ponieważ już za dwa dni e, spotkamy się razem przy naszym ukochanym barku.
A takie było tam takie, o, takie niby góry, niby, niby kilka ludzi było, niby coś się działo, hej hop.
E, będziemy pili tąże gorzałę, którą przywiozę do Polski,
A naprawdę. Ja nie pytałam nawet.
a potem będziemy się kochali jak zwierzęta.
Nie, bo jak napiszesz mi na cycku, to ci Jacek urwie głowę.
Nie zauważy.
Więc zdecyduj, na ręku albo na cycku.
Ale może nie zauważy.
Albo będziesz miał na ręku i będziesz miał głowę, albo będzie na cysku i
Proszę cię.
Ja nawet mam czerwony flamaster.
będziesz bez głowy.
Okej.
Zmywalny?
No dobra, niech będzie na ręku.
Raczej nie.
Raczej nie.
No nie no, zmyjesz po dwóch dniach czy po trzech.
Dawaj tam, kurwa. Serio.
Co nie, zmieńmy to.
No nie, następną daj.
Nawet bym powiedziała siedemnaście. A ile mieliśmy koncertów?
A Love Story, to z filmu jest piosenka.
Jakiego filmu?
Love Storanta.
Kiedy ostatni raz patrzyłem na twoje włosy, przypominały mi ciągnące się po horyzont
Narysowałeś tam dupę? Nagraj to, ja później sobie obejrzę, bo nie widzę.
Okej. Łany
Teraz
Patrz,
dojrzałego zboża.
czytelne?
Jacek, ty chwilę nie uwagi.
O, przepraszam. Tak.
Krokodyl!
Brakuje mi jednej kreski.
Nagrane.
Zakodowane.
Dla Roliny Boska Marii!
Dobra, Marek, dawaj cycka.
Nie ma tam miejsca na podpisy. No dobra, mówisz masz.
Takie...
W sumie jak wystawię plecy, to będzie to samo. Nawet się nie kapniecie.
Walniesz autograf? Ej. Autograf walniesz?
Dla kogo?
Zdejmij, zdejmij od razu, proszę.
Dla Roliny. Właśnie.
Spokojnie.
Właśnie jajka się nie mogą przegrzać.
Posłuchaj, jaj...
Ja gram cały czas w wielkim jednym filmie, który się nazywa Mariolka Show. To jest taki trochę pod Truman Show, gdzieś wszędzie są kamery.
A to się trzeba przyjrzeć.
Ej, macie coś tam jeszcze do picia? Dajcie mi łyka, bo ja jeszcze się nie poczułam wyluzowana.
Wyluzowana.
What's up, man?
Chyba nie.
Masz kolkę.
A zmusisz mnie do tego?
Nie mów, że cię to wykrzywiło.
Po takiej trasie to ona powinna już łoić litrami.
Oj, ale pozory nadal zgrywam. Trzeba się krzywić, bo to będzie w tym, w telewizorze.
Ale chcę ci przypomnieć, że jak zaczynaliśmy tę naszą wspaniałą podróż, to szanowny pan Michał Wiśniewski puszczał utwory ze swojej nowej, jeszcze niewydanej płyty sweterkowej.
Tak.
Wszyscy musieli być zadowoleni.
Ale nie, ale akurat tam dwa numery mi się podobały.
Jeden.
A mi dwa. Natomiast y, Anika już mi się przejadła trochę.
Nieważne jaki po co nie aby ktoś rację miał i nie pomogła nam twoja twarz nie pomógł mój biceps jak stal.
Mnie w tej piosence podobają się tylko i wyłącznie trąbki.
Nie rozumiesz ty mnie, nie rozumiem ciebie jeszcze.
Nie, nie rozumiem ciebie też, nie rozumie nas świat. Chyba z nim jest coś nie tak. Nie pojmujesz, co chcę, ja nie kumam twoich łez, ale wiem, że nigdy mi nie zastąpi ciebie nikt.
Nie zastąpi ciebie.
Jak będziesz trwał, będzie.
Zawsze mnie Ładna reakcja.
Kurwiam!
Tak.
Ja uważam, że powinno być, ja uważam, że powinno być, że czemu ty nie ustąpisz?
Ja się zaśpiewam jak jedną piosenkę.
Takie tańce, tak?
Tak.
Takie tańce. Ale to jest takie...
Maciuś, przepraszam.
Ja też, ale to jest takie chwilowe.
Mariola jaka poważna.
Witam!
Mariola dostała kamerę, jest poważna już teraz.
Powiem wam, że wyglądacie w ogóle jak małpy w zoo.
Koniec. Koniec.
Okej! I właśnie chyba ja odziedziczyłam ten dar, e, że tak powiem, e, mówienia po angielsku po mojej mamie. Za co jej bardzo dziękuję.
Brawo mamie.
Brawo!
Brawo.
Brawo, mama!
Gratulujemy mamie.
Poza tym moja mama pracowała z takim panem Mietkiem, co nazywali go Mietek Podnietek.
O. O kurde. Nic ze mną.
Właśnie, ale każdy Mietek to jest podnietek.
Nic.
Mariolka, come back please.
Ja ci powiem po, wierszyk paremski. E, Pacie muta pazdał, bo mnie napali. Boże mój, i kto, że ciebie napadał? Dwaj malcika, i co oni od ciebie wzięli? Домашнее zadanie.
O, wow.
Brawo!
Nie rymowało się.
Brawo!
Wiesz co, ja się musiałam uczyć mienia zawód i Maja Pażausta.
Ale tam było jeszcze...
Ale ja też się uczyłem.
Ja chcę powiedzieć wam, że moja pani od angielskiego, pani Teresa Tulewicz, żeby była jasność, Teresa Tulewicz. Natomiast potem poszłam do liceum. Uczyłam się w liceum angielskiego bardzo dobrze, byłam w prywatnym liceum, pan Filip Lump mnie uczył i bardzo dużo mnie nauczył na to. No ale dobra, potem poszłam na studia. Dostałam się do pani e, Joanny Tarnawskiej, którą bardzo serdecznie pozdrawiam, pani Joanno. Pozdrawiam panią Tarnawską, e, troszeczkę panią Żelazowską, a zupełnie nie pozdrawiam pani Tulewicz, która mnie nic nie nauczyła! Tylko kurwa, haj!
Zniszczyła cię!
Naprawdę, przepraszam cię bardzo, nie powinieneś wspominać, bo wyszedłeś z baru z Szarkim, który jest mężczyzną, od którego wziąłeś numer telefonu i zniknąłeś na trzy godziny.
Co? Tak.
O!
Tak. Aczkolwiek...
Był u jakiejś panienki!
Tak. Byliśmy u pani barmanki obok.
Na e, e, lodówkach z piwem były łańcuchy plus kłódki.
Co oznacza, że, że już nic się nie napijemy dzisiaj.
Nienawidzę tego stanu, nienawidzę tego kraju, nienawidzę tego kontynentu. Chcę wracać do Polski w tym momencie.
Mieciu, powiem ci, co jak co, bardzo cię lubię, ale, że tak powiem, że tak powiem, łoża ze mną nie podzielić never!
Never, nigdy pij więcej. Dajcie jej.
Dwa, źle.
A Mariolka, mogłabyś już odpuścić na koniec, no.
No wiesz, no.
Podzieli, podzieliłabyś się z kolegami.
Przepraszam. Robert, bo jak cię wyjmę koło i trzasnę w czoło.
Koło. Przez całą trasę trzymasz te kłódki na tych swoich pancernych majtkach.
Robert, zostało dwa dni. Dwa dni, rozumiesz? Dwa dni. W stanikach i majtach. I będę je trzymać.
A my tego chcieliśmy zobaczyć tą twoją niespodziankę dla Mateusza.
Słuchaj, jutro jest zielona noc. Nie ma.
Nawet nie powiedziałem.
Jaj! Babska solidarność, jaj! Wiesz, co to są jaja babskie?
Ja
My też mamy jaja. Większe niż wy, wiesz? Twoju...
To ja, jako osoba, która przez sześć tygodni unikała e, kontaktu z e, tąże kamerą, postuluję o to, żeby mnie wyciąć
Wy jesteście pojebane normalnie, jak lato z radiem.
A ja postuluję o yy, bezpieczny seks!
ze wszystkich.
Postuluję o, yy, że tak powiem, rozum w głowie, proszę państwa. I by...
Ja bym chciała się zupełnie odciąć od tego, co się działo w tym busie, e, ewentualnie przed tym busem, ewentualnie pod tym busem, e, a nader chciałabym się odciąć od tego, co się, się działo na tym busie i w tym busie, proszę państwa! Powiedziałam, żeby wycięli. Alright? Ale będę w swoim tle.